stuczterdziestoczterohercowy telewizor mini L E D wsparty technologią Q L E D i wyposażony w aż tysiąc trzysta czterdzieści cztery strefy podświetlenia. Czy to brzmi jak specyfikacja z górnej półki za miliony monet? Raczej tak. Dość powiedzieć, że u popularnej czwórki, to jest Samsunga, Sony, Philipsa i L G, takie parametry znajdziemy albo w najwyższych modelach, albo nie znajdziemy ich wcale. Chińscy producenci, z których najpopularniejszym jest bez wątpienia T C L, pokazują jednak, że taki telewizor w rozmiarze sześćdziesięciu pięciu cali może kosztować mniej niż sześć tysięcy złotych i to w dniu premiery. Tak oto trafił do naszego laboratorium model C osiemset pięćdziesiąt pięć. Jego poprzednik, czyli C osiemset czterdzieści pięć, gościł w wielu rekomendacjach zakupowych, które znajdziecie na tym kanale, więc oczekiwania są duże. Producent zresztą sam chwali się na stronie bardzo wyśrubowanymi parametrami. Padają takie określenia jak H D R Premium trzy tysiące trzysta, które ma oczywiście kojarzyć się nam z tak wysoką jasnością mierzoną w nitach. Wiemy zresztą, że producent ma chrapkę konkurować z najlepszymi telewizorami innych popularnych producentów i nic w tym dziwnego. T C L w tym roku znalazł się na drugim miejscu w globalnym rankingu sprzedanych telewizorów, więc zdecydowanie nie jest to jakaś nieznana firma z Azji. My Polacy powinniśmy kojarzyć tego producenta dobrze, ponieważ fabryka telewizorów znajduje się w naszym kraju, a konkretnie w podwarszawskim Żyrardowie. Czy tak mocne parametry na papierze pozwolą zmierzyć się z wysokimi modelami innych producentów? Jeśli chcesz poznać jednoznaczną odpowiedź, to znalazłeś się w dobrym miejscu. Na kanale WybierzTV bez ogródek konfrontujemy telewizory ze sobą, mierzymy ich parametry i zestawiamy w rankingu. Jeśli szukasz recenzji bez całej tej marketingowej papki, to dobrze trafiłeś. Nie zapomnij zostawić suba, aby nie przegapić odcinków. Przypominam też, że linki do zakupu telewizorów w dobrej cenie ze sprawdzonych źródeł znajdują się zawsze w opisie filmu. No to zaczynamy! Rozmowa o designie telewizora, od której tradycyjnie zaczynamy, to raczej mało odkrywcza część odcinka. Ekrany z segmentu premium mają wąskie ramki, więc na pierwszy rzut oka ciężko je odróżnić od siebie. Podobnie jest z podstawami. Na rynku panują minimalistyczne trendy i większość wygląda podobnie. W przypadku C osiemset pięćdziesiąt pięć w rozmiarze sześćdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć cali mamy centralną stopę, zaś większe modele mają nóżki po bokach. Są jednak dwie rzeczy, które T C L zrobił inaczej i ja osobiście jestem ich fanem. Po pierwsze, na prawej krawędzi znalazł się firmowy emblemat, który dodaje sznytu, a przy tym nie jest w ogóle nachalny. Po drugie, tuż przy bocznej krawędzi mamy port U S B trzy zero, który licuje się z brzegiem obudowy. To ogromne ułatwienie dla osób, które chcą wyświetlić dane z pendrive'a albo na szybko podłączyć jakieś urządzenie peryferyjne typu klawiatura. W innych telewizorach, szczególnie gdy wiszą na ścianie, jest to bardzo uciążliwe, ponieważ porty zawsze są cofnięte o kilkanaście centymetrów i ciężko do nich dotrzeć dłonią. Dziwi mnie, że żaden inny producent nie wpadł na pomysł takiego udogodnienia. Telewizor oparto o procesor MediaTek M T pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt sześć, a więc tradycyjnie oferuje on tylko dwa pełnoprawne złącza H D M I dwa jeden, pozwalające na podanie sygnału cztery K sto dwadzieścia i sto czterdzieści cztery herce.
T C L pomyślał jednak o ograniczeniach, jakie to powoduje, i przeniósł gniazdo E A R C do portu czwartego. Dzięki temu, jeśli będziemy chcieli podłączyć amplituner lub soundbar do telewizora, to nie zajmiemy sobie gniazda dwa jeden i nadal będziemy mogli podłączyć dwie nowoczesne konsole do gier lub dwa pecety. Do telewizora dostajemy zupełnie inny pilot niż w zeszłym roku. Jak widać, producent poszedł za trendem minimalizowania ilości klawiszy, podobnie jak Samsung, i zabrał między innymi przyciski numeryczne. Nie podejmę się oceny, czy jest to zmiana na plus czy na minus. Mi osobiście nie przeszkadza tradycyjny układ klawiszy, choć jakby się zastanowić, to większości z nich faktycznie się nie używa na co dzień. Faktem jest też, że nowy pilot wygląda lepiej. Jest bardziej premium. Z telewizorem łączy się bezprzewodowo i ma wbudowany mikrofon do wydawania komend głosowych. Powłoka matrycy jest błyszcząca, co pozwala zachować naprawdę dobre nasycenie i klarowność obrazu przy oświetleniu zewnętrznym. Zobaczcie zresztą sami to porównanie z innymi modelami. Takie wykończenie matrycy nie oznacza jednak, że otoczenie musi się w niej odbijać. C osiemset pięćdziesiąt pięć dobrze tłumi wszystko to, co znajduje się przed ekranem, więc nie mamy wrażenia, jakbyśmy siedzieli przed lustrem, tak jak w tanich telewizorach z tego typu ekranem. Nie jest to może poziom tłumienia O L E D-a z matrycą M L A, ale w przeciwieństwie do niego mamy zachowaną bardzo głęboką czerń. Jedynym negatywnym zjawiskiem, którego można się dopatrzeć, jest takie rozlewanie się światła skierowanego bezpośrednio w ekran. Nie wygląda to najlepiej, jednak nie jest to zjawisko, które będzie nam często doskwierać, bo aby wystąpiło, to źródło musi świecić dokładnie w kierunku matrycy. Drugą kwestią jest to, że aby widzieć odbicie, to musi być ono intensywniejsze niż jasność matrycy. Tu dobra wiadomość. C osiemset pięćdziesiąt pięć jest naprawdę bardzo jasnym telewizorem i przy codziennym oglądaniu treści S D R ciężko wyobrazić sobie warunki, w których będzie zbyt ciemny. Nawet przy tak dużych przeszkleniach, jakie widzicie w tym salonie, da się go komfortowo oglądać w pełnym słońcu. Wrażenia z oglądania w salonie mogą zepsuć jedynie dosyć słabe kąty widzenia. Niestety mamy tutaj do czynienia z zwykłą matrycą V A, bez żadnych powłok poszerzających kąty, więc wygląda to dosyć paskudnie, jak teraz sami widzicie na ekranie. Czas przejść do poważnych testów, a więc gasimy światło i sprawdzamy, jak telewizor radzi sobie z najważniejszym zagadnieniem. Oczywiście chodzi o kontrast i czerń. To te parametry decydują bowiem, czy obraz będzie miał głębię i plastykę, a więc w dużej mierze, czy będzie się nam podobał. Oczekiwania są bardzo duże, ponieważ ekran w rozmiarze sześćdziesięciu pięciu cali ma aż tysiąc trzysta czterdzieści cztery strefy wygaszania. Oznacza to, że diody mini L E D podświetlające ekran zostały podzielone na taką ilość segmentów i mogą obszarowo przyciemniać się lub rozjaśniać. Dodatkowo telewizor, jak już wspomniałem, wyposażono w matrycę typu V A, która sama w sobie chwali się dobrymi parametrami. Zacznijmy od pomiarów, w których zbadamy kontrast pomiędzy małym wycinkiem powierzchni czarnej i białej na scenach testowych z filmów. A więc tak wyglądają wyniki na T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć. Wartości zakolorowane na zielono sugerują, że mamy naprawdę rewelacyjny kontrast w danej scenie, porównywalny z telewizorem O L E D. W pierwszej mamy nieskończoność, ponieważ telewizor całkowicie wygasił część matrycy i oglądając w ciemnym pomieszczeniu uzyskalibyśmy wrażenie braku orientacji, gdzie kończy się ekran telewizora. Skonfrontujmy teraz wyniki z kilkoma innymi telewizorami, które znajdziemy na rynku. Z głównym konkurentem, którym jest Hisense U osiem N, T C L wyszedł zwycięsko, aczkolwiek tylko z minimalną przewagą.
Można powiedzieć, że oba telewizory mają podobną czerń. Lepiej zaś poradził sobie od Samsunga Q N dziewięćdziesiąt dwa D i znacznie lepiej od Sony Bravia siedem. Jeśli czujecie się znudzeni tym akademickim podejściem do tematu kontrastu, to przejdźmy do bezpośredniej konfrontacji telewizorów. Zacznijmy od najtrudniejszego konkurenta, czyli skalibrowanego O L E D-a od L G. Pobieżne spojrzenie na kilka scen faktycznie pokazuje, że jest bardzo, bardzo blisko, jeśli chodzi o jakość czerni. Wychodzą jednak też pewne kompromisy. Przed rozpoczęciem testów oba ekrany zostały ustawione do identycznej jasności bieli, aby porównanie było obiektywne. Tu jednak widać, że elementy obrazu na T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć są znacznie, znacznie ciemniejsze. Telewizor nie przyciemnia więc jedynie obrazu lokalnie, w miejscu gdzie jest czerń, ale też redukuje jasność całej matrycy, aby dać widzowi złudzenie, że kontrast jest lepszy. O ile na obrazach takich jak ten, który teraz widzimy, nie jest to jakiś szczególny minus, to dużo gorzej robi się, gdy mamy ciemniejsze kadry. Spójrzcie na przykład na film Grawitacja. Wygląda to, jakby na T C L-u było znacznie więcej gwiazd na niebie. Na żywo może nie jest aż tak tragicznie, ale są one tak skrajnie przyciemnione, że można ich nie zauważyć. Sam fakt, że nasza kamera ich nie uchwyciła, rejestrując bez problemu na O L E D-zie, dużo zresztą mówi. Jeśli kogoś przeraziło to porównanie i chce już postawić kreskę na C osiemset pięćdziesiąt pięć, to muszę jednak powiedzieć, nie tak prędko. Telewizory L C D z lokalnym wygaszaniem zawsze obarczone są kompromisami w tej materii. Po jednej stronie mamy utrzymanie dobrej widoczności detali w czerni, a po drugiej wysoki kontrast. T C L jest zdecydowanie tym producentem, który przesuwa suwak w prawo. Gdy skonfrontujemy go w tej samej scenie z głównym rywalem, to jest Hisense'em U osiem N, to zobaczymy, że ten drugi ma podobną czerń, ale jeszcze mniej detali w omawianej scenie. Blooming, zwany również efektem halo, jest niewielki. Oczywiście da się zauważyć rozjaśnienia wokół białych obiektów, ale zdecydowanie nie są one uciążliwe. Nieco inaczej wygląda to w przypadku konfrontacji z Samsungiem Q N dziewięćdziesiąt dwa D i Sony Bravia siedem. Koreański producent zastosował algorytm innego typu, który nieco lepiej radzi sobie z zachowaniem detali w czerniach. Ma za to problem z utrzymaniem przejść tonalnych w światłach, które po prostu zlewają się w jedną plamę. W związku z agresywniejszym działaniem algorytmu widzimy także więcej negatywnych zjawisk, takich jak migotanie obrazu czy efekt halo. Trudno mi w tym wypadku wyłonić jednoznacznego faworyta, ale chyba skłaniałbym się w stronę T C L. Kompromisy związane z działaniem algorytmu wygaszania są tak czy inaczej kwestią gustu widza. Sytuacja wygląda inaczej w konfrontacji z Sony Bravia siedem, który ma znacznie mniejszą ilość negatywnych zjawisk ze względu na lepsze algorytmy, ale i wyraźnie gorszą czerń ze względu na mniejszą ilość stref wygaszania. Nie dysponuję jednak na czas nagrywania tego testu odpowiednimi materiałami porównawczymi, więc bezpośrednie porównanie będziecie mogli zobaczyć dopiero w teście telewizora Sony. Jak więc widzicie, wrażenia wizualne podążają za wynikami pomiarów, jednak słabsze wyniki nie zawsze oznaczają, że telewizor konkurencji jest gorszy. Po prostu podjęto inne kompromisy. Nie zmienia to faktu, że C osiemset pięćdziesiąt pięć jest telewizorem o bardzo dobrym kontraście i śmiało może mierzyć się z droższą konkurencją. Trzeba jednak zauważyć, że swoje wyniki zawdzięcza agresywnym algorytmom, które nie zawsze muszą przypaść do gustu, szczególnie purystom obrazu. Temat czerni uważam za wyczerpany, a więc porozmawiajmy teraz o wysokich jasnościach. Te oczywiście niezbędne są, aby telewizor wyświetlał filmy H D R z dużą soczystością.
Producent na stronie nęci napisem H D R trzy tysiące trzysta przy sześćdziesięciopięciocalowej wersji telewizora i H D R trzy tysiące pięćset przy większych. Aby sprawdzić, czy wartości te nawiązują jakkolwiek do tego, co można zmierzyć na telewizorze, zrobiliśmy pomiar w trybie dynamicznym i uzyskaliśmy zbliżoną wartość. To jednak nie ma żadnego znaczenia, ponieważ tryb dynamiczny oferuje nam najbardziej rozregulowany i wypaczony obraz. Choć ma on prawo się niektórym podobać, to nie ma nic wspólnego z wiernymi studyjnymi barwami. Wszystkie dalsze pomiary i porównania przeprowadzać będziemy tradycyjnie w trybie poddanym profesjonalnej kalibracji, która ma na celu wyciągnąć maksymalną jakość danej matrycy telewizora. Przy zakupie takiego modelu warto zamówić taką usługę do swojego domu, co możecie zrobić na stronie skalibruj t v kropka p l. Wróćmy jednak do testu. Po kalibracji największą wartość, jaką zmierzyliśmy na wyświetlaczu, to dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt nitów. Chciałoby się powiedzieć wow! Nawet matryce O L E D i Q D O L E D nie są w stanie na dzień dzisiejszy uzyskać takiej jasności, pomimo że są droższe. Po pierwszej euforii wchodzimy jednak w naszą sekwencję testową, gdzie mierzymy jasności w realnych scenach filmowych. No i tu niestety czeka nas kubeł zimnej wody. Wyniki owszem potrafią oscylować w okolicy półtora tysiąca nitów w scenach dziennych, gdzie jasne powierzchnie mają duży rozmiar, co zapewnia bardzo duży realizm tego, co oglądamy i wysoką jakość. Niestety w scenach umiarkowanych i nocnych efekt się zmniejsza. W ciemnej scenie z filmu Sicario można powiedzieć, że wręcz znika. Niestety to także efekt kompromisu pomiędzy zachowaniem fajnego efektu świetlnego, a utrzymaniem dobrej czerni dookoła. Sprawność T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć można podsumować jednym zdaniem tak. W pięknych, jasnych sceneriach, jakie producenci lubią pokazywać w materiałach demo, telewizor olśniewa, ale w bardziej kinowych kadrach szoruje brzuchem po ziemi. A jak się ma to do konkurencji? Gdy spojrzymy na konfrontację z Hisense U osiem N, to można powiedzieć, że telewizory stoją na równi, z tym, że inaczej traktują poszczególne sceny. W zasadzie tak samo jest z Samsungiem Q N dziewięćdziesiąt dwa D. Ciekawie natomiast wypada porównanie z Bravia siedem. Sony wprawdzie nie osiąga tak wysokiej jasności w żadnej ze scen, jednak nie ma też tak drastycznych spadków w ciemnych kadrach. Powiem szczerze, że do mnie bardziej to przemawia z dwóch przyczyn. Po pierwsze, nie ma tak dużych wahań i jakość obrazu jest bardziej stabilna. Po drugie, my ludzie postrzegamy jasność logarytmicznie, a co za tym idzie, różnicę pomiędzy dwieście pięćdziesiąt a sześćset nitów widzimy bardzo wyraźnie, natomiast pomiędzy tysiąc trzysta a tysiąc sześćset pięćdziesiąt jest ona raczej subtelna. Jeśli chodzi o konfrontację z telewizorami O L E D, to matryce Q D O L E D i O L E D M L A oferują lepszy efekt. Nawet jeśli ich możliwości kończą się na tysiącu pięciuset, a nie dwóch tysiącach nitów, to efekt wysokiej jasności na ciemnym tle, niezmącony algorytmem wygaszania, nadrabia z nawiązką. Problem w tym, że takie modele są znacznie droższe, zaś adekwatnym O L E D-em do porównania będzie L G C cztery lub B cztery, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film i który z nich jest bliższy cenom. O ile C cztery można sklasyfikować jako telewizor o podobnej jakości efekcie, tak B cztery jest w tej kategorii po prostu słabszy. Tu stawiam kropkę, jeśli chodzi o analizę techniczną i zapraszam na więcej porównań wizualnych.
Oh man, oh.
Pomiędzy czernią i bielą znajdują się wszystkie kolory i to o nich teraz porozmawiamy. Jak C osiemset pięćdziesiąt pięć radzi sobie na tym polu? Zacznijmy od tego, że jest to telewizor z podświetleniem z kwantową kropką. Technologia ta pozwala uzyskać mocno nasycone odcienie barw, które mogą być zakodowane w filmach Ultra H D z H D R. Konkretny wynik to dziewięćdziesiąt siedem procent D C I P trzy i siedemdziesiąt dziewięć procent B T dwadzieścia dwadzieścia. Są to dosyć standardowe wartości dla Q L E D-a, które pozwalają zobaczyć mocne barwy, jednak nie tak mocne jak potrafi na przykład Q D O L E D. Nie jest to jednak duża strata, bo znaczna większość filmów nadal wykorzystuje maksymalnie paletę P trzy, która mieści się w zakresie możliwości telewizora. Znacznie ważniejszym zagadnieniem od maksymalnych możliwości jest jednak to, czy telewizor oddaje kolory poprawnie. Czyli na przykład, czy murawa boiska wygląda jak w naturze i czy odcienie skóry nie są zbyt żółte lub zbyt różowe. I tu niestety zaczynają się problemy. Po prawo mamy telewizor, którego obraz jest bardzo bliski studyjnym monitorom, o których mówiłem w poprzednim odcinku, a po lewo T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć w fabrycznym trybie Filmmaker. Jak widzicie, obrazy nie mają ze sobą zbyt wiele wspólnego. T C L bardzo wyraźnie rozjaśnia sceny i to w dosyć brzydki sposób, ponieważ rujnuje kontrastowość obrazu. W scenach jak ta z filmu Kingsman wręcz widać, że coś jest nie tak, nawet bez porównania obok, ponieważ mamy duże szumy i ziarno w czerni, które powinno być dużo ciemniejsze i mniej rzucające się w oczy. Nas oczywiście interesuje bardziej, co można osiągnąć po profesjonalnej kalibracji, więc od razu do niej przystąpiliśmy. Efekty są znacznie, znacznie lepsze. Ta sama scena z filmu Zjawa na skalibrowanym trybie zyskała kinowy wygląd i szumy w ciemnych scenach uległy wyraźnemu zmniejszeniu. Niestety jednak nie da się zrobić tak, aby wszystko wyglądało dobrze na C osiemset pięćdziesiąt pięć. Przekłamania, które widzimy, nie są bowiem problemem z kalibracją, a problemem z agresywnym algorytmem lokalnego wygaszania, który majstruje przy każdej scenie i nieustannie coś rozjaśnia lub przyciemnia. W finalnym rozrachunku ciemne sceny, jak ta, wyglądają po kalibracji dobrze, ale już jaśniejsze kadry są sztucznie podbite. Najgorzej jest z filmami w proporcji dwa czterdzieści do jednego, które mają pasy na górze i dole.
Tutaj podbicie obrazu jest nadal wyraźne i powoduje, że mamy wrażenie, jakbyśmy oglądali jakiegoś tańszego L C D K, a nie produkt z wysokiej półki. Jak więc widzicie, wnioski nie są zbyt pozytywne. A jak radzą sobie z tym telewizory konkurencji? No więc jeśli mowa o głównym konkurencie w postaci Hisense U osiem N, to można śmiało powiedzieć, że ma on dokładnie te same ułomności. Gdybym miał wybierać, który telewizor radzi sobie lepiej, to raczej nie umiałbym wyłonić faworyta. Sami zresztą widzicie teraz na porównaniu, że jest dokładnie ten sam problem. Dużo lepiej radzą sobie jednak na tym polu telewizory Sony. Tu jak widzicie, obraz jest idealnie zgodny z referencją. Pomimo więc, że Bravia siedem ma gorszą czerń, to kolory oddaje znacznie, znacznie lepiej. Często więc obraz z konkurencyjnego telewizora daje wrażenie bardziej kontrastowego, pomimo że samą w sobie czerń ma gorszą. Dużo lepiej od C osiemset pięćdziesiąt pięć poradzi sobie też każdy markowy O L E D od L G, Philipsa, Panasonica czy Sony. Ekrany w tej technologii mają tę przewagę, że nie muszą wykorzystywać algorytmów lokalnego wygaszania, a co za tym idzie, nie manipulują tak mocno poziomami jasności. Można więc powiedzieć, że T C L ramię w ramię z Hisense są gdzieś na końcu, jeśli chodzi o wierność odwzorowania barw. A gdzie w tym wszystkim jest Samsung? A więc model Q N dziewięćdziesiąt dwa D uplasowałbym gdzieś pomiędzy kompletnie zmanipulowanym obrazem T C L-a i Hisense'a, a wiernym przekazem telewizorów L C D Sony oraz telewizorów O L E D. Widzicie teraz sami, że dość dobrze pasuje on do ekranu referencyjnego, poza niewielkim rozjaśnieniem średnich tonów. Rozmawiając o jakości obrazu, bardzo ważna jest płynność przejść tonalnych. Problemy w tej kwestii bardzo szybko rzucają się w oczy nawet najmniej wprawnym widzom. Tu dobre wieści. T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć nie wykazuje z tym problemów, więc nie zobaczymy odcinających się od siebie przejść tonalnych na materiałach wysokiej jakości. Niestety dużo gorzej robi się, gdy włączymy materiał poddany dużej kompresji, na przykład w telewizji czy z YouTube'a. Wtedy często widzimy efekt zwany posteryzacją i z tym T C L prawie w ogóle sobie nie radzi. Wprawdzie producent zaimplementował funkcję o nazwie stopniowe wygładzanie, ale nie robi ona prawie nic w ustawieniu niskim, zaś w wysokim powoduje rozmycie obrazu. Sugeruję więc to pierwsze ustawienie w myśl zasady przede wszystkim nie szkodzić i niestety trzeba będzie się przyzwyczaić do tego negatywnego zjawiska na źródłach o niskiej jakości. Dobrze natomiast jest w temacie skalowania obrazu. Algorytm w T C L-u ani nie powoduje nadmiernego wyostrzenia krawędzi, które mogłyby powodować sztuczne aureole, ani nie ma miękkiego, rozmydlonego obrazu. W szeroko rozumianym temacie obróbki obrazu wystawiam więc ocenę średnią. Co jeśli w obszarze naszych zainteresowań są transmisje sportowe? Tu zdecydowanie mogę telewizor polecić. Jego matryca cechuje się niskim smużeniem, jak widzicie w naszym standardowym teście U F O, w którym rejestrujemy szybko przesuwający się obiekt. Jest też poprawnie działający tryb B F I sto dwadzieścia herców, co nieczęsto spotyka się w telewizorach. Dzięki niemu możemy uzyskać jeszcze wyższą ostrość ruchomych obiektów, poświęcając połowę jasności telewizora. Super funkcja, jeśli ktoś chce, aby nie umknął mu nawet najdrobniejszy szczegół w dynamicznym ruchu. Upłynniacz obrazu podzielony jest na dwa suwaki, za pomocą których uzyskamy pożądaną płynność w filmach oraz optymalny stopień redukcji smużenia w treściach sportowych. Nasza rekomendacja to dziesięć na suwaku redukcja rozmazania oraz od zera do pięciu na suwaku redukcja migotania. Nawet przy tak dużej ingerencji ilość artefaktów w postaci dodatkowych konturów czy przycięć nie była duża. W szczególności nic negatywnego nie działo się na meczach, gdy piłka przelatywała nad trybunami. Gdybyśmy jednak doświadczyli takich problemów, to wystarczy nieco zmniejszyć omawiane ustawienia. Odejdźmy od tematu oglądania i porozmawiajmy o rozrywce, a więc o współpracy z konsolą i komputerem P C.
Matryca telewizora działa ze stu czterdziestohercowym odświeżaniem w cztery K i taki sygnał bez problemu podamy z komputera wyposażonego w nowoczesną kartę graficzną. Można także grać w zmiennej częstotliwości odświeżania, jeśli zaznaczymy odpowiednią opcję w panelu sterowania karty graficznej. Warunkiem uzyskania wyraźnych czcionek jest włączenie trybu P C w menu telewizora. Tekst jest dużo wyraźniejszy niż na większości matryc, jednak nie jest perfekcyjny, ponieważ piksele są podzielone na dwie domeny. Jeśli więc mamy szarą czcionkę na ciemnym tle, to linie poziome są węższe niż pionowe. To jednak problem tylko dla tych, którzy chcieliby dosłownie potraktować telewizor jako monitor, bo przy graniu czy oglądaniu nie ma to żadnego znaczenia. Jeśli chodzi o współpracę z konsolami, to te oczywiście ograniczone są póki co do stu dwudziestu herców. C osiemset pięćdziesiąt pięć oferuje nam właściwie wszystkie funkcje, jakich mógłby oczekiwać gracz, więc śmiało można go polecić do tych zastosowań. Input lag jest dużo poniżej progu percepcji, więc reakcja na naciśnięcie pada jest natychmiastowa i to bez względu na to, czy gramy w sześćdziesięciu czy w stu dwudziestu hercach, a także bez względu na to, czy gramy w formacie H D R dziesięć czy Dolby Vision. Na telewizorze działa funkcja H G I G, dzięki której wygląd gier w H D R jest lepszy, ponieważ konsola dostosowuje wygląd gier do możliwości matrycy. Aby uzyskać poprawną do tego konfigurację, musimy najpierw uaktywnić tryb mistrza gry, a następnie wyłączyć mapowanie tonów. Jedynym minusem T C L-a we współpracy z konsolą jest, podobnie jak w przypadku filmów, odwzorowanie barw. Obraz jest bardzo, bardzo mocno sztucznie rozjaśniony, co widać nawet po tym, że szachownica podczas dokonywania ustawień na Xboxie ginie znacznie szybciej niż powinna na telewizorze o takiej jasności. W grach jednak nie jest to aż tak duży problem, o ile obraz nie będzie zwyczajnie raził przy graniu po ciemku, co może się zdarzyć na testowanym ekranie, bo przekłamanie jest naprawdę duże. W tym miejscu stawiamy kropkę, jeśli chodzi o obraz telewizora i przechodzimy płynnie do funkcji, jakie on oferuje. Ekran wyposażony został w system operacyjny Google T V, a więc znane rozwiązanie, które oferuje bardzo duże możliwości rozbudowy. Możemy tu wgrywać różne odtwarzacze plików, jeśli coś nam nie będzie działać, czy na przykład centrum multimedialne Kodi. Osoby, które są obeznane w dodatkach do systemu, myślę, że nie potrzebują jakiegoś szerokiego opisu z mojej strony, bo pewnie wszystko już to wiedzą. Skupmy się więc na bardziej przyziemnych rzeczach. Z naszej standardowej sekwencji testowej telewizor niestety nie oferuje nagrywania z wbudowanego tunera. Wielka szkoda, że producenci porzucają tę funkcję, bo mam wrażenie, że nic by ich nie kosztowała, a wiele osób jej oczekuje. Brakuje też funkcji obraz w obrazie, czyli popularnego P I P. Bardzo dobrze działa zaś integracja z zewnętrznymi urządzeniami, na przykład myszką i klawiaturą, a także zewnętrznymi głośnikami. Jeśli na przykład podłączymy przez Bluetooth słuchawki, to będziemy mogli nie tylko używać ich jednocześnie, ale także niezależnie sterować głośnością z pilota. Na ekran bez problemu przerzucimy obraz zarówno z Windowsa, Androida, jak i iPhone'a, a jeśli będziemy chcieli wyszukać coś głosowo, to wystarczy przytrzymać przycisk i powiedzieć coś do pilota. Telewizor bardzo dobrze radzi sobie z rozpoznawaniem języka polskiego. Domyślny odtwarzacz radzi sobie ze wszystkimi plikami wideo i kodekami, poza prehistorycznym kontenerem A S F i najnowszym kodekiem V V C, którego nie odtworzył jeszcze żaden telewizor w tym roku. Miał jednak problemy z odczytaniem zdjęć. Sądzę jednak, że jest to bez problemu do obejścia poprzez instalację innej aplikacji, na przykład wspomnianego Kodi. W kwestii aplikacji w telewizorze brakuje na ten moment playera. Zaznaczam jednak, że jest to stan na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy testujemy telewizor, a producent bardzo szybko wdraża brakujące pozycje. Dowodem tego jest to, że gdy zacząłem pisać scenariusz tydzień temu, to nie było jeszcze dostępnej nowej aplikacji Max, a przed publikacją pojawiła się ona już w telewizorze. Zaktualizowaną listę znajdziecie zawsze na naszej stronie wybierz kropka t v w teście C osiemset pięćdziesiąt pięć. Kwestię dźwięku najlepiej podsumuje zwrot nie ma szału, ale jest nieźle. Być może miałem zbyt duże oczekiwania, ponieważ telewizor posiada wyraźnie zaznaczone spore głośniki z tyłu obudowy. Na plus należy zaliczyć brak zniekształceń przy głośnym ustawieniu oraz w miarę zbalansowany środek i wysokie tony. Oczywiście o głębokim basie możecie zapomnieć, ale jest to raczej typowe w większości telewizorów. Dobra wieść czeka zaś osoby, które chcą wzbogacić swój system kina domowego o zewnętrzne kolumny. C osiemset pięćdziesiąt pięć wspiera wszystkie formaty audio, więc powinna być możliwość podłączenia wzmacniacza przez złącze H D M I E A R C i przekierowania całego dźwięku na zewnętrzny system. Powinno więc udać się uniknąć konieczności puszczania niektórych źródeł przez amplituner, tak jak na przykład w przypadku telewizorów Samsunga, które nie wspierają formatu D T S. Zanim przejdziemy do podsumowania, porozmawiajmy jeszcze o temacie oprogramowania telewizorów i błędów z nim związanych. Tą kwestię podnoszą często użytkownicy na forach i grupach na Facebooku. Śledząc wątki, najczęściej czytam o problemach związanych z działaniem wbudowanych tunerów lub przycięciami systemu. W najnowszym modelu też udało wychwycić się kilka mankamentów. O ile pokraczne tłumaczenia i literówki mogą co najwyżej wywoływać śmiech na ustach, to spójrzcie na to. Włączamy aplikację Max i odpalamy serial. Wszystko wygląda dobrze. Zrobimy teraz kilka pauz i przewinięć i obraz nagle staje się ciemny i nieprzyjemny w odbiorze. Co się stało? Otóż telewizor sam z siebie postanowił przejść z poprawnego trybu Dolby Vision ciemne w tryb I Q, którego nie powinniśmy używać na tym telewizorze, bo albo nadmiernie rozjaśnia obraz, albo przyciemnia, tak jak w tym przypadku. Z podobnymi błędami oprogramowania zetknąłem się testując poprzednika, czyli C osiemset czterdzieści pięć. Przykładowo, gdy chciałem przyciemnić telewizor na wieczór, to spadała także jasność w trybie H D R, co nie miało żadnego sensu. Czy producent dopracuje wszystkie niedoskonałości? Śmiem wątpić, patrząc jak wyglądało to w ostatnich latach. Z pewnością jednak nie każdy użytkownik tych problemów doświadczy, jednak prowadząc w pełni obiektywny kanał, muszę o nich wspomnieć. Telewizorów T C L nie można nazwać tak bezproblemowymi jak L G, Sony czy Samsunga. I trzeba o tym pamiętać, rozważając wszystkie za i przeciw. Czas na podsumowanie. Telewizor T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć to model, który jest zdecydowanie godny uwagi. Jego specyfikacja jest naprawdę mocna i jak pokazał test, jest on w stanie konkurować z telewizorami takimi jak Hisense U osiem N, Sony Bravia siedem, Samsung Q N dziewięćdziesiąt dwa D czy L G O L E D B cztery. Telewizory do porównania dobierają na podstawie przewidywanej ceny w okresie jesienno-zimowym. Jeśli sprawdzicie ją w dniu dzisiejszym, to zorientujecie się, że T C L jest prawie trzydzieści procent tańszy i tak naprawdę deklasuje on alternatywy w swojej półce cenowej. Przypuszczam jednak, że konkurencja będzie zgodnie z tradycją tanieć po wakacjach, zaś chiński producent zadebiutował od razu z ceną promocyjną i pewnie nie zmniejszy się ona już wyraźnie. Oznacza to, że jeśli po obejrzeniu tego wideo T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć Cię przekonuje, drogi widzu, to śmiało możesz go kupować z linków w opisie tego filmu, gdzie wybraliśmy najlepsze oferty ze sprawdzonych źródeł.
Przenieśmy się jednak w czasie do okresu przedświątecznego i załóżmy na potrzeby analizy, że wszystkie te telewizory są w zbliżonej cenie. Czy wtedy T C L byłby najlepszym wyborem? Myślę, że dostarczyłem wystarczająco danych, aby każdy podjął swoją decyzję. Ja, gdybym kupował dla siebie, to sięgnąłbym w takiej sytuacji albo po Sony Bravia siedem, albo po L G O L E D B cztery. Ten pierwszy nie oferuje wprawdzie tak wielkiego kontrastu jak T C L, ponieważ ma znacznie mniejszą ilość stref wygaszania, jednak dużą przewagą Sony są algorytmy. Duża mniejsza ilość negatywnych zjawisk w ciemnym obrazie, brak sztucznego rozjaśnienia średnich tonów i lepsza obróbka cyfrowa obrazu to rzeczy, które wybrałbym w zamian za nieco płytszą czerń. Nie dla każdego musi być to jednak odpowiedni kompromis. Myślę, że mogę ująć to tak. Jeśli cenisz sobie walory, które łatwo rzucają się w oczy, takie jak czerń, nasycenie koloru czy jasność, to śmiało wybieraj C osiemset pięćdziesiąt pięć. Jeśli zaś jesteś bardziej uwrażliwiony na barwę i bogactwo tonalne obrazu, wybierz Sony. Pozostaje jeszcze Samsung Q N dziewięćdziesiąt dwa D, który powiedziałbym, że jest pośrednim wyborem pomiędzy Sony a T C L, aczkolwiek bliżej mu do C osiemset pięćdziesiąt pięć. Jego przewagą może być mniej dziurawe oprogramowanie, ale nie ma Dolby Vision i sądzę, że finalnie będzie jednak droższy. Alternatywą dla świata ekranów L C D jest L G B cztery, no i wiecie, to trudna decyzja. O L E D zawsze będzie bardziej magiczny przez swoją idealną czerń, która dosłownie hipnotyzuje podczas wieczornych seansów. Seria B nie jest jednak na tyle mocna, by mierzyć się na efekt H D R czy na sprawność w oświetlonych pomieszczeniach z tymi telewizorami. Jeśli okaże się jednak, że w cenie C osiemset pięćdziesiąt pięć będzie można dostać wyższy model O L E D-a, to jest C cztery lub S dziewięćdziesiąt C, to będą to raczej lepsze alternatywy, ale wątpię, by telewizory te zrównały się cenowo. Na chwilę obecną wszystkie wymienione tu modele konkurencyjne są wyraźnie droższe i testowany telewizor jest po prostu dobrym zakupem. Z pewnością nie jest to killer najwyższych modeli na rynku, ale w swojej półce cenowej robi świetną robotę i dlatego często zajmuje miejsce w naszych rekomendacjach zakupowych, pomimo swoich niedociągnięć. Jeśli test Ci się podobał, to nie zapomnij zostawić suba, ponieważ C osiemset pięćdziesiąt pięć będzie nieraz gościł jeszcze w testach innych telewizorów jako porównanie. Pamiętaj też, że linki do zakupu znajdziesz w opisie filmu, a jeśli chciałbyś wyciągnąć najlepszą jakość obrazu ze swojego telewizora już po zakupie, to zapraszam na skalibruj T V kropka p l. Cześć!